Ludzie to są po prostu świnie. Ludzie to są po prostu świnie. Mi się to w głowie nie mieści. Nie uwierzycie, co się stało. Dzisiaj od rana mam całkiem dobry humor, więc postanowiłam zacząć nagrywać dalej vloga. Jak widzicie, mój dobry humor ma też wpływ na makijaż, ponieważ pojawiła się zieleń. Dawno nie malowałam się, nie używałam takiego koloru w makijażu. Nachodzi mnie tak często na wiosnę w zasadzie, tylko w tym roku ta wiosna jest jakaś taka, długo do nas przychodzi, może tak. Jest dosyć zimna, albo wietrzna, albo deszczowa. Od czasu do czasu gdzieś to słońce się pojawia, ale no nie jest to taka wiosna, jaka by się mi marzyła i może stąd też nie kombinowałam z makijażem, a może po prostu się starzeję i jednak zawsze wygrywają opcje z brązami, nie wiem. Natomiast dzisiejszy plan jest taki, że dokończę składanie prania, a potem się przebieram i dzisiaj wychodzę do miasta, muszę kupić kilka rzeczy. Słuchajcie, wpadło mi kilka zamówień. Myślę, że pogoda ma na to wpływ, bo <laughs> musicie wiedzieć, że mój biznes, który prowadzę, niestety jest mocno związany z pogodą i kiedy przychodzi wiosna, a już w ogóle no latem jest tak naprawdę najsłabiej. W sensie wiosną faktycznie jeszcze się coś tam dzieje, bo aktualnie schodzą takie cieńsze bluzy, bluzeczki, więc fajnie, cieszę się, że są po prostu gorsze miesiące i mam to zawsze na uwadze. Dobre są oczywiście te miesiące jesienno-zimowe, ale też jest to coś, przez co powoli, tak powoli zaczynam się zastanawiać nad tym biznesem, w sensie albo jak to zorganizować lepiej, żeby, no i mam pomysł, jak to zorganizować lepiej i będę w tym roku próbowała to wprowadzić. Coś tutaj pokombinuję, żeby to wyglądało inaczej, lub też nachodzą mnie takie myśli, czy się jednak nie przebranżowić na jakiś taki biznes, który no byłby może dla mnie spokojniejszy, w takim sensie, że chyba wolałabym mieć trochę luźniej przed tymi świętami, bo to mnie tak najmocniej dobija. To jest któryś już rok z rzędu, gdzie ja po prostu przed tymi świętami nie mam w ogóle czasu na zajęcie się tymi świętami i I taką ogromną, ogromną ulgą dla mnie jest to, że my jedziemy tak naprawdę na gotowe w święta, że ja nie muszę tych świąt szykować jeszcze, no bo nie wiem, jak ja bym to zrobiła, po prostu sobie tego nie wyobrażam. Wiem, że przecież nie muszę, <laughs> jakbym nie chciała, to bym nie musiała, ale ja uwielbiam święta i właśnie o to chodzi, dlatego jestem trochę tym taka przytłoczona. No, ale to takie, w sumie nie miałam o tym mówić, ale jakoś samo wyszło, że po prostu się zastanawiam, co <laughs> zrobić ze swoim życiem pod kątem biznesowym. Z tej firmy jestem bardzo zadowolona, bardzo się cieszyłam, jak ona powstała i bardzo się cieszyłam, że było to takie, dla mnie było to coś, co w końcu mi się udało, bo wcześniejsza moja firma, czy właśnie jakieś tam moje prace na etacie, to było cały czas coś, z czego ja nie do końca byłam zadowolona, ale widzę też, że jakiś taki mam dziwny schemat, że się szybko wypalam. Jeśli chodzi o tą firmę z ubrankami dla piesków, to po raz pierwszy poczułam, że jest to jednak komuś potrzebne, no bo jest to rasa, którą, bo ja głównie szyję dla charcików, dlatego mówię, że jest to rasa, którą należy ubierać. One potrzebują tych ubranek, więc jakoś tak to szycie tych ubranek sprawia, że ja czuję, że to ma sens. Wiecie, o co chodzi? Jakoś tak ciężko robić rzeczy, gdzie macie takie w głowie, a komu to potrzebne, a po co to i komu to potrzebne. I tak na przykład miałam z malowaniem obrazów, które malowałam tak sobie, i wiecie, jakieś tam wytwory z mojej wyobraźni, z mojej głowy, i one wszystkie po prostu trafiły do teczki. Ja nie wiem, czy cokolwiek z tego w ogóle sprzedałam. No, może ze dwa obrazy, a reszta gdzieś tutaj dalej siedzi za szafą, <laughs> pochowana. Więc tak, ale jeśli chodzi o malowanie, to ostatnio mam tak ogromną ochotę pomalować. Jeśli widzieliście naszego vloga z Warszawy, to byliśmy tam na wystawie i ta wystawa mnie strasznie zainspirowała. Tak wiecie, no po prostu wyszłam stamtąd i czułam się mega zainspirowana. I ja bardzo lubię impresjonizm, więc mam straszną ochotę namalować obraz w takim impresjonistycznym klimacie może. Coś mi chodzi po głowie, nawet już tak mam wybrane zdjęcie, jedno z moich zdjęć, które gdzieś tam na Instagramie chyba już też się pojawiło. No więc coś tak mi chodzi po głowie i nie wiem, czy się nie skuszę. Jak się teraz uwinę z zamówieniami, To muszę pomyśleć, w sumie to musiałabym zamówić jeszcze farby, bo moje farby raczej się już nie nadają do użytku, ponieważ no wiadomo, zasychają takie rzeczy, więc musiałabym się najpierw zaopatrzyć i w sumie chyba to zrobię, bo myślę, że latem to jest dobry moment, żeby sobie coś pomalować. Może to też tutaj uwiecznię, zobaczymy. A no jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że mój dobry humor również wynika z tego, że te plamy, które miałam na skórze, mam je nadal, ale one już zaczynają, zdaje się, schodzić, już mnie nic nie swędzi, a to oznacza, że nie wychodzą nowe, a te, które są, powoli bledną. Dotarło w końcu też do mnie zamówienie z apteki. Zamówiłam taki balsam i on mi naprawdę bardzo pomaga, bo te miejsca są bardzo suche i tym balsamem posmarowane, ta skóra już tak nie odchodzi mi od ciała. <laughs> No wiecie, o co chodzi, bo takie po prostu suche skórki podnoszące się robiły. Po tym balsamie tego nie ma i mniej swędzi i ta skóra jest taka załagodzona, ukojona. Rewelacja, pokażę Wam ten balsam. Balsam nazywa się Emotopic, skóra sucha i atopowa. Jeżeli macie jakieś właśnie tego typu problemy ze skórą, że jest ona mocno przesuszona, atopowa, czy podejrzewam też, jeśli macie problemy z łuszczycą i tak dalej, to ja Wam ogromnie to polecam. Wróciłam do domu, jeszcze zaliczyłam spacer z pieskami. Trochę mnie wywiało, bo dzisiaj wieje. Pieski dostały jeść. Teraz ja będę szykować obiad dla nas, bo trochę późno mi się zrobiło, ale muszę powiedzieć, że spory kawałek przeszłam, ponieważ poszłam jeszcze do kliniki i zapisałam się do ortodonty. Musiałam tam donieść zdjęcie.
Ważne, że mam to załatwione. W ogóle jak dojechałam do miasta, to zapomniałam, że miałam nagrywać vloga i w Hebe zrobiłam spore zakupy, a niczego Wam tam nie <laughs> nagrałam. Ale pokażę Wam za chwilę, co kupiłam, bo kupiłam sporo produktów, dużo jak na mnie, ale w Hebe też były dzisiaj promocje i skusiłam się na kilka rzeczy, które już tam od jakiegoś czasu miałam w planie kupić. I jak już zrobiłam te zakupy w Hebe, to później mam wrażenie, że przez to, że tyle pieniędzy już tam wydałam, więcej niż planowałam, że wydam, no to już chyba straciłam wenę na te lumpeksy. I weszłam do kilku, ale też no nie nagrałam za wiele. Tam w jednym były ciekawe sukienki, ale wszystko takiej jakości bardzo średniej. Większość to była albo coś albo z Shein, albo z ASOS i te z ASOSa też nie są super jakieś fajne. Bywa, że są fajnie skrojone, ale to zależy i te materiały mi się tak nie do końca podobają, więc no nawet niczego nie mierzyłam, po prostu sobie obeszłam tak na szybko totalnie, bo też w ogóle zaskoczyło mnie, ile ludzi było o tej porze, a tak starałam się w miarę jak najwcześniej się da jechać. Wyjęłam sobie wszystko z torby, to są moje zakupy. Tego nie miałam jeszcze, właściwie żadnej z tych rzeczy nie miałam, więc to są wszystko dla mnie nowości do przetestowania. Ta marka mnie zaciekawiła, ale tak potem popatrzyłam na składy i nie byłam pewna, czy ona jest jakaś dobra. Nie znam się aż tak na składach, będę musiała pogooglować. Tutaj o tej serii słyszałam dobre opinie, ale no nie wiem, zobaczymy. Potrzebuję jakiegoś kremu, bo mi się skończył taki na dzień. Krem pod oczy, też się skusiłam. Wszystko, co tutaj mam, było w promocji dzisiaj, więc fajnie. Wzięłam takie serum peptydowe, mam nadzieję, że nie będę żałować. Z Nacomi właśnie chciałam serum z witaminą C, ale takie delikatniejsze. Było jedno w dobrej cenie, bo za 20 zł, ale to nie było to, o które mi chodziło. Więc sobie odpuściłam i wzięłam to. No, zobaczymy, jak to się sprawdzi. A tutaj mam z Hagi. Ogólnie jeśli chodzi o Hagi, no to tak różnie mi się trafiają te kosmetyki, ale ta marka bardzo mnie ciekawi. Jest dość droga i to nawet w promocji kosztowało mnie najwięcej z tych wszystkich produktów. Było najdroższe, ale zainteresowało mnie, że jest z retinalem i to takim łagodnym. Miałam wcześniej coś z retinolem i często jednak mnie to podrażniało, nie umiałam tego dobrze wprowadzić, więc postanowiłam wypróbować coś takiego. Wyciągam sobie ten krem, bo jestem go bardzo ciekawa. Chciałabym go już dzisiaj wieczorem użyć. <gasps> Jezu. Ej, on był otwarty, to w ogóle nie było zakręcone. W ogóle nie było zakręcone. Co jest grane? Ale się wkurzyłam. Chciałam sobie powyciągać te kosmetyki. Zaraz sprawdzę w ogóle resztę. Bo tu widzę, że ten Revox też wygląda, jakby był otwierany. Ale się wkurzyłam. Nie wiem teraz... Nie, ten chyba nie był otwarty. Nie wiem teraz, czy mi to przyjmą. Ja tego nie będę używać, skoro to jest... No, totalnie jest otwarte. Tak, wiecie, zerwane jest to... To było w ogóle nie zakręcone, tak jakby ktoś sobie otworzył i nałożył tą zakrętkę po prostu na krem i se poszedł. W sumie widać teraz po pudełku, że jest takie nadgniecione, no ale nie wiem, mogłam to ja też zrobić, bo nie zwróciłam uwagi, jak otwierałam. Dopiero jak złapałam za tą nakrętkę, to została mi w ręku. No, zresztą widzieliście. O Jezu! Nie lubię takich sytuacji, nie cierpię wręcz, bo nie wiem, czy będę mogła to teraz zareklamować, czy oni mi uwierzą na słowo. Po tej sytuacji mam takie myśli, że ja chyba przestanę kupować stacjonarnie. Ludzie to są po prostu świnie. Ludzie to są po prostu świnie. Mi się to w głowie nie mieści. Jak można być taką świnią? Sorry, rzadko kiedy <laughs> jestem tak wkurzona, ale teraz jestem na maksa wkurzona. Boję się, że mi nie przyjmą tego w sklepie jako reklamację. Ja tego używać nie będę. Nie wiem, jak długo to stało otwarte, bo to nawet nie było zakręcone. Nie wiem, czy ktoś tam nie wkładał rąk, a pewnie wkładał paluchy, no bo pewnie sobie postanowił przetestować i sprawdzić, jak działa, tak? No, nie wiem. Co ludzie mają w głowie? Się takich rzeczy nie robi. Z tego względu doceniam na przykład Contigo, bo oni do wszystkiego tam mają jednak te testery, ale mimo to ludzie i tak potrafią otworzyć produkty, mimo że są testery. I jak tutaj też nie używać plastiku, taśm i plastikowych, foliowych zabezpieczeń. Chcemy tego ograniczać, chcemy to ograniczać, a nie da się, bo ludzie po prostu, jeżeli nie ma zabezpieczeń, to będą to otwierać. I z jednej strony ja się burzę, ja rozumiem i też mnie to oburza, że za dużo jest tego plastiku. Z drugiej strony chyba bardziej mnie oburza, jak produkt jest napoczęty przez jakąś świnię. No przepraszam, będę mówić po imieniu takie, że no dobra. Nie, właściwie w tym momencie obrażam biedne świnie. Jak mi się uda, to jeszcze dzisiaj z tym pójdę. Zaraz poszukam paragonu. Teraz mam takie schizy, że czy inne produkty też nie były otwarte, bo na przykład jeden też mi się jakoś tak dziwnie łatwo otworzył. Chociaż Nie, chyba jest git. No już człowiek nie wie, nie? Nie wierzę, słuchajcie. Nie uwierzycie, co się stało. Dzisiaj byłam w Rossmannie. Byłam w ogóle w Hebe. Zaraz, bo nie wiem, na czym stanęło. Chyba ostatnio odzywałam się wczoraj. Załatwiłam sprawę z otwartym kremem. Pojechałam do Hebe. Znaczy załatwiłam, po prostu złożyłam reklamację. Dzisiaj w związku z tym, że właśnie tam jechałam do Hebe, to stwierdziłam, że od razu podjadę dalej do miasta i tak się, wiecie, dogadam z Adamem, żeby zrobić od razu zakupy spożywcze i przy okazji weszłam sobie jeszcze do Rossmanna. I kupiłam w Rossmannie filtr, który chciałam mieć do testów na kanał, na YouTube tutaj. Kupiłam to. I ja nie wiem, jak można mieć takiego pecha, że drugi raz trafiłam na otwarty produkt, bo ja się zasugerowałam, widzicie, tutaj jest, nie wiem, czy to będzie widać, pokażę Wam. Ja starałam się oczywiście ostrożnie kupić ten produkt. No widzę, że jest trochę tam pudełko było pogniecione, ale nie robiło mi to. Najważniejszy fakt był dla mnie taki, że tutaj jest naklejka, więc ja spojrzałam na to i ucieszona, uradowana, że produkt jest cały, nie ma szans, żeby ktoś do niego zaglądał. Wzięłam, poszłam do kasy, wracam do domu, no i patrzcie to. Nie spojrzałam, że tu od dołu nie ma już naklejki. Produkt wygląda tak. O, zobaczcie. Opakowanie jest ewidentnie wduszone. No chyba tak nie powinno wyglądać. I po otwarciu, ja absolutnie, uwierzcie mi, nic tutaj jeszcze nie dusiłam. Jest brudne. No ewidentnie ktoś sobie tutaj troszeczkę, wiecie, trochę sobie wyjął, nie? Na bank ktoś paluchem to dotknął. Nie wiadomo kto, nie wiadomo czym, nie wiadomo czy czystymi rękoma. No ja nie chcę takiego produktu, nie chcę otwieranego produktu, więc chyba jutro mnie czeka kolejna wyprawa, tym razem do Rossmanna. I musicie wiedzieć, że ja akurat jestem strasznie drażliwa na tym punkcie, ponieważ ja mam absolutnie totalnie schizy na punkcie tego, czy coś jest, wiecie, w jakiś sposób zanieczyszczone, dotykane przez obcą osobę, tak jak mówię, nie wiem, czy czystą ręką, czy brudną.
Absolutnie mam na tym punkcie fioła. Nie cierpię czegoś takiego, brzydzę się i ja tego kremu na stówę nie użyję. Nawet jak nie uda mi się go zareklamować, no to po prostu w tym momencie będę 60 zł w plecy, bo ja tego na pewno nie użyję, bo no po prostu nie wiem, kto tego dotykał, tak? Nie wiem, czy tam, no wiecie, niby tubka, ale jednak jest maźnięte, no widać, że ktoś po prostu tam paluchem, no pewnie ktoś sobie chciał sprawdzić kolor, ale no proszę Was, dlaczego to ludzie robią? My się właśnie zbieramy, dzisiaj mamy taki spacer od już jakiegoś czasu, z tego co widzę. Są organizowane takie spacery co jakiś czas. Teraz jest taki wiosenny spacer chartów i to jest organizowane przez chartoterapię. Ale więcej Wam opowiem później, bo za chwilę się spóźnimy, także już lecę. Okazało się, że Rupert złapał kleszcza. Teraz musimy gonić grupę, ale już prawie jesteśmy, bo musieliśmy wyciągnąć kleszcza.
Idziemy tutaj, chodź. Dobra, dzięki.
Dzięki.
To jest kotek. Nie wchodź w to.
Rupert, idź.
Boguś już też ma chyba wszystko jedno mu jest.
Gravi.
Przykłada nóżki i idzie do przodu.
No chodź, myszko.
Po spacerze nie odzywałam się chyba przez cały dzień. Jedynie co widzieliście, to to, że sobie siedziałam na tarasie i szkicowałam. Dzisiaj mnie totalnie taka jakaś wena <laughs> naszła. Od dłuższego czasu mam ochotę coś namalować i naszła mnie wena, co mi się już dawno nie zdarzało. Wiecie, też nie mam potrzeby teraz malować, ani na tym nie zarabiam, ani nic, więc nie robiłam tego przez dłuższy czas, ale jakoś tak w ostatnim czasie bardzo mnie kusi, żeby coś stworzyć. Ale nie o tym. Chciałam Wam trochę opowiedzieć o chartoterapii. Chartoterapia to ogólnie dość świeża inicjatywa. Chodzi tutaj głównie o pomoc chartom i są organizowane takie spacery. Był też spacer dla WOŚP, chyba 2 razy już, więc też w związku z tym były, wiadomo, zbierane jakieś tam pieniądze na pomoc. Chartoterapia ma jakby dwa znaczenia. Po pierwsze właśnie to jest to pomoc dla chartów, więc jakiejś tam organizacji różnych, które pomagają właśnie chartom głównie. I jest to też taka pomoc dla ludzi, no bo ogólnie jest coś takiego jak terapia, również nawet wiem, że dla dzieci są takie terapie z psami po prostu, no i dla ludzi jakby też jest to terapia, więc takie spacery są powiedzmy terapią. No ma to coś w sobie, no bo jednak faktycznie przebywanie ze zwierzętami i też sam spacer, no to ma takie, wiecie, właściwości, ja bym powiedziała, że kojące, takie, no można się trochę oderwać od dnia codziennego, od stresów. Ja zresztą odkąd mam psy, to jakoś tak czuję się spokojniejsza, właśnie kiedy wyjdziemy sobie na taki dłuższy spacer do lasu i ogólnie polecam nawet bez psów spacerować po lesie, bo Serio, uwierzcie mi, taki kontakt z naturą naprawdę bardzo dużo człowiekowi daje. No i tutaj właśnie też kontakt ze zwierzętami. Oczywiście jeśli ktoś się nie boi, bo wiadomo, są osoby, które boją się psów. Ja Wam zostawię link po prostu może do Facebooka Chartoterapii, jeśli bylibyście zaciekawieni, bo tam też oczywiście nie trzeba mieć charta, żeby pojawić się na takim spacerze. To jest ogólnie dla ludzi, dla miłośników. Myślę, że jest to też fajna opcja, jeśli zastanawiacie się nad taką rasą dla siebie i chcielibyście porozmawiać z właścicielami tych piesków, no i je poznać bliżej, zobaczyć, jak się zachowują, no to też jest jakaś tam opcja. No tylko sprawdźcie, czy faktycznie można. Te spacery są organizowane w różnych miastach w Polsce. Z tego, co widziałam, to chyba z 10 miast jest. Podejrzewam, że to będzie się rozrastało, jeżeli będzie dalej funkcjonowało. Moim zdaniem bardzo fajna inicjatywa, ciekawa i taka właśnie zwracająca uwagę na te pieski, więc ja oczywiście cieszę się, że też mogłam wziąć udział. To właśnie tak
Niecenzuralny ten. Jajca nagrywasz jego.
nie o to chodziło, no ale...
Nie?
Ojej, ojej. O takie ładne ujęcie, a ty mi wyłącz.